Marynowanie kurczaka w maślance bądź jogurcie sprawia, że mięso staje się delikatne, wręcz aksamitne. Tak będzie i w tym przypadku, ale poza delikatnością będzie dużo mocnych i bardzo ciekawych smaków. I właśnie od tych mocnych zaczynam. Papryczkę chili kroję bardzo drobno, a piersi z kurczaka kroję w dosyć grube plasterki. I przygotowuję marynatę. Do miski wlewam wcześniej wspomnianą maślankę. Do niej dodaję pokrojoną drobniutko chili i przetarty na tarce czosnek. Świetnie będzie pasowała słodka nuta. Dodaję więc cukier trzcinowy i przyprawę curry w proszku. Jeszcze liście świeżej kolendry i dokładnie mieszam. Można też lekko dosolić. W takiej marynacie zatapiam kawałki kurczaka. I wstawiam do lodówki na kilka godzin, a najlepiej na całą noc. Po tym czasie przesypuję mąkę i przyprawiam przyprawą curry, sypkim oregano, solą i słodką papryką w proszku. Mieszam. Kurczaczki odsączone dokładnie z marynaty panieruję w przyprawionej mące. A więcej naszych przepisów możecie zobaczyć na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l, ale wracam do tego przepisu. W garnku rozgrzewam głęboki olej i wrzucam nasze małe kurczaczki. Smażę przez mniej więcej trzy minutki, a kiedy nabieram takiej ślicznej, ciemno-złotej barwy, wyciągam, odsączam na papierowym ręczniku i wykładam na talerz. Takie kurczaczki świetnie smakują same, ale można podać je z różnymi sosami, na przykład czosnkowym, słodko-pikantnym albo sosem chili. Ale najpierw musicie te kurczaczki koniecznie zrobić w domu. Podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l, a jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.